Witōm was, was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym wiersz po naszymu, napisany cieszyńskōm rzeczōm, a wiersz bydzie ô fajermōnach. Już nie, za niedługo bydzie święto fajermōnōw, bydzie świyntego Floriana. A jo bych już terazy chcioł pozdrowić wszystkich fajermōnōw na całym świecie. Niy na cieszyńskij ziemi, niy w Polsce, ale na całym świecie. Fajermōni, niech sie wōm darzi, niech was Pōnbōczek ôpatruje, bo pōmogocie nōm dycki, dycki jak sie do was zadzwōni, to przijedziecie. A niy yny jak sie, jak cosi gore, ale jak sie auta pos, na ceście posturkajōm, abo sie, abo rzyka wyleje, dycki <clears throat> idzie na was spolygać. Tōż wiersz ô fajermōnach, co żech napisoł po naszymu, je takowny. Roz do roka fajermōni majōm swoji świynto. Na każdo cało dziedzina furt ô nich pamiynto, bo jak sie cosik stanie, kańsik pōmoc trzeja, to chnet syryna na depie fest ryczy do nieba. W tyn czas Florian chłopōw po chałpach zwołuje, bo ôn furt ty kuminy a kachloki wachuje. Jak yny uwidzi, że kańsik cosi gore, to fajermōnōw wyganio na cestę, na pole. Tak jak sōm ôbleczōni, lecōm, niy ma, niy mamrajōm, w depie sie w kōmbinezōn wartko przeblykajōm. Auto już zapuszczōne, wszyscy sōm w postrzodku, Jura, Paweł ze zadku, a kōmendant z przodku. Dzisio sie poli stodoła Józefowi ze sztreki. Wczora zaloło piwnice Hynkowi z pasieki. Onegda sie dwa auta przi kōnzumie strzaskały, tydziyń tymu dachōwki z chałpy pofurkały. Jak rzyka wyloła, to bydło ratowali, po całej dziedzinie łōdkami pływali, Wszystkimi, wszystkim pomogli, żodnego nie niechali, tōm pomoc ludzie jeszcze długo spōminali. Ni ma lepszej imprezy, jako z fajermōnami. W depie szykowne baby, ôny klepiōm garcami. Wiesieli, dożynki, kōmunia, pogrzyb, urodzinki, baby fajermōnōw nawarzōm stela ty gaździnki. A fajermōni to sōm na każdo ôbyczajne chłopy. Robiōm na grōncie, chodzōm wczas rano do roboty, ale jak yny kōmusik, kōmusik pōmōc wartko trzeba, to syryna sama ryczy do samiućkigo nieba. Wszystkim wōm, fajermōni, z serca dziynkujymy. Szczynścio, zdrowio a siły z serca winszujymy. Niech sie wōm darzi, a Pōnbōczek dycki ôpatruje, a syrynę zapuści, jak cosik złego uczuje.